Oto browar, niby zamknięty, cały.
Wyjęty stąd, o, z torca, tu był.
No i co z tego? Jak,
Lepsze ujęcie z przodu.
jak tu praktycznie
Ani dziury, ani nic.
nic nie ma.
O. Nie twardy.
Czekaj, czekaj, daj mi to zrobię. <clears throat> No, tego zdjęcia nie wiem. Ale co odjebali, to ja nie wiem.
No ale co, jak myślisz, to tak specjalnie by było, czy jak?
Co?
To tak specjalnie by zrobili?
Specjalnie pustą puszkę?
No nie jest to, to wpływa.
Dobra, otwieramy.
Czy mogę prosić o jakiś dokument? Jestem z policji w Detroit. Nazywam się Axel.
I zobacz, ile nalejemy.
Jest. Ścigam mordercę, który właśnie ucieka. Wiemy. Co wiecie?
Oto, oto cały browar.
<laughs> Cały cały browar, nie? <laughs> Tyle, żebyśmy się napili.
Podziękowania dla TYSKIE-go.
No, Piotrek, czyli Damian kamerzysta i główny <laughs> winowajca browar.
To dla kierowców jest.
Dziękujemy.